Cześć, to jest kanał poświęcony korepetycjom z biologii i z chemii. Temat dzisiejszego nagrania to podział organizmów. Czym jest organizm? Według słownika języka polskiego jest to po pierwsze istota żywa, po drugie jest to ciało człowieka lub zwierzęcia rozumiane jako funkcjonalna całość, a po trzecie zespół współpracujących elementów stanowiących jedną całość. Zatem organizm jest to istota żywa, która wykazuje cechy charakterystyczne dla istot żywych. O cechach organizmów żywych mówię dokładnie na tym nagraniu, które pojawia się teraz na ekranie. Ze względu na sposób odżywiania organizmy dzielimy na organizmy samożywne, czyli autotrofy, oraz organizmy cudzożywne, czyli heterotrofy. Autotrofy, czyli organizmy samożywne, same produkują substancje pokarmowe, czyli one same się żywią. W tych substancjach jest zawarta energia potrzebna do życia. Substancje te są związkami organicznymi wyprodukowanymi z prostych związków nieorganicznych, czyli z dwutlenku węgla i wody. Aby je przetworzyć, autotrofy wykorzystują energię światła pochłanianą przez chlorofil lub energię chemiczną pozyskaną z utlenienia związków organicznych. O fotosyntezie i chemosyntezie mówię dokładnie na innych nagraniach, link znajduje się teraz na ekranie oraz oczywiście wszystko znajdziesz w opisie tego filmu. Organizmy cudzożywne, czyli heterotrofy. Heterotrofy nie produkują substancji pokarmowych. Energię czerpią ze związków zawartych w organizmach żywych lub ich szczątkach. Odrębną grupę stanowią wirusy, które pasożytują na komórkach gospodarza, które z reguły nie są zaliczane do organizmów. Kolejny podział to organizmy prokariotyczne i eukariotyczne. Organizmy prokariotyczne są to organizmy, których komórki nie mają jądra komórkowego, a materiał genetyczny znajduje się bezpośrednio w cytoplazmie. Zalicza się do nich królestwo bakterii. Natomiast organizmy eukariotyczne są to organizmy, których komórki są wyposażone w jądro komórkowe. Zalicza się do nich cztery królestwa: protisty, grzyby, rośliny i zwierzęta. Podział ten jest oparty m.in. na różnicach w budowie komórek. Podsumowując, organizmy żywe możemy podzielić na przykład ze względu na sposób odżywiania. Mamy wtedy autotrofy i heterotrofy. Autotrofy są to organizmy samożywne, nazwa autotrofy, czyli organizmy, które same, samodzielnie wytwarzają związki organiczne ze związków nieorganicznych, czyli z dwutlenku węgla i wody. Druga grupa to heterotrofy. Hetero oznacza jakby niejednorodność, czyli mamy tutaj organizmy cudzożywne, które potrzebują pobierać pokarm z innych organizmów. Organizmy możemy podzielić także ze względu na obecność jądra komórkowego i mamy tutaj organizmy prokariotyczne i organizmy eukariotyczne. Organizmy prokariotyczne są to organizmy, których komórki nie mają jądra, natomiast organizmy eukariotyczne są to organizmy, których komórki są wyposażone w jądro komórkowe.
Wyróżnia się 5 królestw organizmów żywych. Pierwsze królestwo, bakterie, należy do prokariontów, czyli organizmów prokariotycznych. Komórki prokariotyczne są stosunkowo niewielkich rozmiarów, rzędu 0,5 do 10 mikrometrów. Nie mają one jądra komórkowego, jedynie DNA w połączeniu z białkami tworzy jądrową strukturę nieosłoniętą otoczką. Jest to tak zwany nukleoid z genoforem. Nukleoid jest to obszar cytoplazmy komórek prokariotycznych, w którym znajduje się kolista nić DNA w postaci genoforu. Kolejne cztery królestwa, czyli protisty, grzyby, rośliny i zwierzęta, należą do eukariontów, czyli organizmów eukariotycznych. Komórki eukariotyczne są stosunkowo duże, mają rozmiary rzędu 30 do 150 mikrometrów i mają jądro komórkowe i organella. Wirusy, o których wielokrotnie wspominałam, nie należą do organizmów żywych. Wirusy nie mają własnego metabolizmu, nici DNA nie tworzą u nich chromosomów, ich rozmiary są bardzo małe, rzędu 20 do 300 nanometrów, a pojedyncze cząstki wirusa są złożone z materiału genetycznego w postaci RNA lub DNA otoczonego kapsydem. Pierwsze królestwo to królestwo bakterii. Bakterie należą do prokariontów. Komórki bakterii tworzą przeważnie jednokomórkowe organizmy. Bakterie mogą być samożywne lub cudzożywne. Materiał genetyczny z reguły ma postać pojedynczej, kolistej cząsteczki DNA. Ściana komórkowa zbudowana jest z peptydoglikanu o nazwie mureina. Wiele bakterii wytwarza dodatkowo otoczki śluzowe. Materiałem zapasowym bakterii może być glikogen, skrobia sinicowa lub wolutyna. Zagadnienie królestwa bakterii omawiam dokładnie na innym nagraniu, link znajduje się teraz na ekranie. Protisty. Protisty jest to pierwsze królestwo, które należy już do eukariontów. Komórki protistów tworzą organizmy jedno- lub wielokomórkowe lub też kolonie. Protisty są samożywne lub cudzożywne. Mogą zawierać chloroplasty. Chloroplasty są to organella, które biorą udział w procesie fotosyntezy, więc dotyczy to protistów samożywnych. Protisty nie tworzą tkanek. Materiał zapasowy to m.in. glikogen, skrobia, paramylon czy mannitol. Grzyby to kolejne królestwo eukariontów. Komórki grzyby tworzą organizmy jedno- lub wielokomórkowe. Grzyby są cudzożywne, nie posiadają zatem chloroplastów. W ścianach komórkowych zamiast celulozy znajduje się chityna. Grzyby, podobnie jak protisty, nie tworzą tkanek, a ich materiałem zapasowym jest glikogen. Królestwo roślin. Rośliny również zaliczane są do eukariontów. Komórki roślin tworzą organizmy wielokomórkowe. Rośliny są samożywne. Ich ściany komórkowe zbudowane są z celulozy. Zawierają chloroplasty, ponieważ są samożywne, a chloroplasty są organellami, które biorą udział w fotosyntezie. Komórki roślin tworzą tkanki u większości organizmów. Materiałem zapasowym roślin jest skrobia.
Piąte królestwo to królestwo zwierząt. Zwierzęta również zaliczane są do eukariontów. Komórki zwierząt tworzą organizmy wielokomórkowe. Zwierzęta są cudzożywne. Komórki zwierząt nie posiadają ścian komórkowych i nie posiadają chloroplastów, ponieważ jeżeli zwierzęta są cudzożywne, to chloroplasty, które potrzebne są do procesu fotosyntezy, nie są w tym przypadku konieczne. Komórki zwierzęce tworzą tkanki u większości organizmów. Materiałem zapasowym zwierząt jest glikogen. Podsumowując, mamy 5 królestw organizmów żywych. Pierwsze królestwo są to bakterie. Jest to jedyne królestwo, które należy do prokariontów, czyli organizmów prokariotycznych, takich, które nie mają jądra komórkowego w komórce. Kolejne 4 królestwa są to królestwa eukariotyczne, czyli organizmy, które mają jądro komórkowe. I zaliczamy tutaj protisty, grzyby, rośliny i zwierzęta. I to wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o zagadnienia związane z podziałem organizmów żywych. Zachęcam do subskrypcji kanału, wszystkich moich kanałów, do wejścia na media społecznościowe, na grupę na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.